Dzień dobry, nazywam się Ewa Jaworska. Na wystawie Układ prezentuję moje najnowsze realizacje. Są to animacje i grafiki, które powstały w cyklach prac i w procesach. Te nowe działania moje są naturalną kontynuacją wcześniejszych działań, które opierały się na mojej głębokiej inspiracji zdaniem Stefana Themersona, że dziejemy się i kiedyś przestaniemy się dziać. To zdanie było mi bardzo bliskie, odniesienie do naszej ludzkiej aktywności, w której sam Themerson określa siebie i ludzi, że nie jesteśmy rzeczownikami, tylko czasownikami, jest mi bardzo bliskie. W poprzednich realizacjach i taka realizacja wygrała poprzednią edycję konkursu Transgrafia, kiedy budowałam obiekty, rysunki, które powstawały w różnych przestrzeniach zewnętrznych. Ważne było to, że te rysunki powstawały z naturalnych materiałów, z piasku, z ziemi, rzeczy, które w łatwy sposób ulegają procesom przemiany i destrukcji. Taki zbudowany rysunek pozostawiałam następnie czasowi i temu, co wydarzy się przez pewien okres, czekając do momentu, aż rysunek zniknie. Dopiero na koniec całość, która przez ten okres była systematycznie fotografowana interwałowo, została złożona w animację i można było prześledzić obraz tego, co się wydarza. Czasami bardzo silnie destruowała się sama postać i można było śledzić ślad graficzny i zmianę tej postaci, a czasami ważniejsze było to, co dzieje się w otoczeniu. W obecnych pracach ważne jest dla mnie to, ponieważ z poprzedniego doświadczenia, jak zawsze czekałam na to, że ten nasz obraz zniknie kiedyś. Ale to nie było takie zawsze oczywiste i tak łatwo nie znikamy. I w naturalny sposób poprowadziło mnie to do zastanowienia się nad tym, że my po prostu nie znikamy i właściwie przeobrażamy się i coś wydarza się dalej. I w najnowszych animacjach również buduję obiekty w kształcie postaci człowieka, natomiast traktuję te postacie bardzo matrycowo. Budowałam matryce, które pozwalają na wielokrotne powielanie postaci w w bryłach lodu. Te bryły lodu poddawałam zawsze jakimś barwieniom. Następnie te obiekty zanurzałam we wspólnym naczyniu i również obserwowałam, w jaki sposób te postacie się przeobrażają. One po prostu znikały i przychodziły w inny stan skupienia, natomiast barwy mieszały się. To, co doświadczyłam, można zobaczyć na aktualnej wystawie. Ważne też dla mnie w tym momencie było to, że wcześniejsze prace odnosiły się do przedstawienia jednej postaci. Teraz te postacie są w grupie, to są różne układy postaci, które możemy obserwować. I pojawił też się dla mnie ważny aspekt takiego pojęcia ciszy. Wtedy, kiedy przeobrażamy się i coś w życiu naszym dzieje się, to aby dokonać pewnej zmiany, to jeśli nie skupimy się we własnych myślach i w jakimś odczuciu ciszy, która jest dzisiaj trudna dla nas, dla mnie bardzo trudna, to wtedy to przeobrażenie jest łatwiejsze. Tutaj w galerii niektóre animacje pozostawiłam w szybszym tempie, kiedy łatwiej jest obejrzeć cały proces, co wydarza się między postaciami. Są to animacje od jednej minuty do pięciu minut, ale w jednym miejscu są przedstawione dwie animacje, które możemy zobaczyć w dłuższym czasie, około czterdziestu minut. Ja wiem, że bardzo trudno jest przyjść do galerii może na taki długi czas, ale może to też być okazja, aby prześledzić taki proces, który dzieje się bardzo, bardzo powoli. Ja zajmuję się grafiką i animacją i w animacji zawsze bardzo ważny jest dźwięk dla mnie. On dopowiada kontekst i dopowiada różne historie. Tutaj celowo te animacje są pozostawione bez dźwięku. Na wystawie oprócz animacji pokazuję grafikę wykonaną w klasycznej technice w linorycie. Ona jest bardzo precyzyjnie cięta. To jest poliptyk, składa się z sześciu elementów i każdy z tych elementów może funkcjonować osobno, natomiast po zestawieniu odkrywa nam się pełna złożona kompozycja wielopostaciowa, przypominająca szachownicę. W rozmowach z kurator wystawy, panią Katarzyną Wojtygą, rozmawiałam z nią o tym elemencie ciszy i w jaki sposób testowałam te animacje, szczególnie te długie. I mówię, sama mam z tym jakby problem, z takim jakby znalezieniem się wewnętrznej ciszy, ale to był też dla mnie moment pracy z samą tą materią. Natomiast linoryt jest czymś, co powstało, ale ten proces takiego precyzyjnego cięcia i spędzenia czasu na wykonaniu tego typu pracy dla mnie był bardzo procesowy, ponieważ wymagało to żmudnych godzin precyzyjnego cięcia i może to jest ten moment, wtedy ja miałam tą wewnętrzną ciszę. Sama praca z matrycami lodowymi, z formami lodowymi przynosiła dla mnie, jakby pociągała różnego rodzaju działania.
I część animacji, które tutaj pokazuję, to są figury lodowe, które rozpuszczają się w wodzie. Natomiast dla mnie jako grafika to było ważne, żeby powstał ten ślad, który możemy zachować. Także jest tutaj kilka prac, które możemy zobaczyć na ścianach, których proces odbył się na podobnej zasadzie, jednak na papierze. Ułożone figury lodowe zostały poddane procesowi czasu i również rejestrowane, natomiast pozostawiły po sobie tą odbitkę.